Elo, elo, tutaj TomiLeo w takim dużym skróciku, dzisiaj w troszkę innej formie, bardziej samochodowej, chociaż na chwilkę. Jadę do Tarnowa na Marcinka Cross Challenge. To jest taki, kurczę, no można powiedzieć bieg O C R-owy, a przynajmniej tak wyglądał na różnych nagraniach i to będzie moja pierwsza próba tego biegu. Palam GoPro. No i lecimy P O V. Postaram się na trasie oczywiście zdjąć gdzieś tam kamerkę, coś pogadać w trakcie, jakie są moje odczucia. No i potem coś tam zrobię, także działamy.
No jak Kamil ma z tym problemy, to ja...
I już jestem w Stalowej Woli. Zobaczyliśmy jedną przeszkodę, która może się okazać lekką trudnością, czyli deska plus wariat, na czym straciłem pierwszą opaskę elity, ale tutaj jest utrudnienie, bo deska nie jest stabilna, sztywna, tylko właśnie jest na łańcuchach i jest ruchoma, ale już udało się jakby połączyć to z deski i pójść do wariata.
Dla odmiany?
Teraz tylko, żeby zrobić to w biegu.
Są zawiązane.
Au!
Są w takim razie odliczamy! Trzy, dwa, jeden! I ruszyli! Wielkie, wielkie brawa, moi drodzy, dajcie im tu topik na starcie! A już niedługo, a, niedługo zobaczymy, ale będziemy ich witać na mecie. I na spokojnie zapraszam trzecią falę elit. Już możecie spokojnie sobie iść po boki, z opłukami tutaj wracać.
Woda mi się leje!
Falę pierwszą, falę drugą. Chociaż tutaj się połączyła z drugą falą. To takich ważnych informacji. Będziemy czekać jeszcze chwilę, jeszcze moment. Wypuścili. Oni zbierają sobie jeszcze opony, szykują się do startu, sprawdzają, czy mają powiązane buty. Czy startu.
Ale nisko to siada.
Nisko, wysoko jest.
Wietnam. trzydziesty dziewiąty. O, spodnie w górę, jazda.
No nieźle. Trzeci kilometr. Prawie. A tętno jak szalone. Ładna panorama. Tam na dole biegają. Tam też już byłem. No i pewnie będę. A tu czołganko. A jest. Znaczy nie mówiłem już kiedyś, że nienawidzę się czołgać. Nie wiem, nie umiem. Męczę się z tym. Wychodzi bieganie po płaskim. Bardzo. O. Cztery. A zbiegi są fajne, podbiegi średnie. Okej.
O, no i tak. Nie ukrywam, myślałem, że to będzie lżejszy bieg. Ale pod przygotowanie pod Runmageddon górski. Dobre. Dobre. No ciekawie.
To ode mnie pierwszy już bieg?
Eee, no jakiś ziomek wyprzedził mnie przed chwilą. Wow. Cały? No nieźle. Błociarnia. Kurde. Dobra, i tak już buty w błocie to po prostu idziemy. O, trochę gęstsze. O, obywali. I tacy. O, trochę inna przeszkoda. Może się nie zabija jak poprzedni ziomek, ale na pewno na tym mogę sobie przyspieszyć. Czuję, że ślisko pod podeszwą, ale mikroskrócik. To się nie kończy. O, chociaż może tam. Chyba koniec. Boże. I tam. Dzięki.
Opa! Dzięki. Podbiegi i zbiegi. Do tego buty błotniste i A B S-y nie wyrabiają. Gdzie? A tam. I znowu. Głowa w dół. Tam chyba. Ta. Siuch. O, fajnie. I podbiegi. No to tam się włączę. Tam byłem. Tam idę. Okej. Trochę biegu. O, wąwóz. Kolejny wąwóz za mną. To co tu widać? To jest jedna piąta tego. Masakra. Śmieszna równoważnia. Uff. Boże, jakie tętno. Umieranie.
Tak, dziękuję bardzo. <laughs> Dziękuję.
Wow, wow.
A ja już jestem grubo po pięćdziesiątce.
Chwila odpoczynku. Tak tętno pod, poniżej stu pięćdziesięciu, bo ciężko dzisiaj, naprawdę. Biegałem całą zimę. I co z tego? O, Mati. Cześć, Mati! Wybił właśnie szósty dopiero, panie. Jeszcze cztery. Nie lubię liści z górki, bo można zjechać. I to nie tylko na nogach. Hamuj, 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 hamuj. O Jezu, nie lubię. Nie lubię. O, fireman. Okej.
Nie spadnij, kurde.
Kurde.
Tam, za murem w lewo, tam, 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 za murem w lewo.
Aj. Okej. No nie zrobiłem, nie pykło. Ale to jest to, co powtarzałem na treningach do Armagedonu. Fajnie, że firemana robicie, ale pojawi się woda, błoto, mokre spodnie, leginsy. No i już jest dwa razy trudniej. No i tak też było. Ale jedna szansa nie mogłem powtórzyć. Dalej. Nie wiem, która, ale górka. Sześć i pół.
No idzie dłużej niż myślałem, ale jak to górki. Trzeba zacząć trenować podbiegi. Będzie zmiana. Podbiegi, podbiegi, jeszcze raz podbiegi. Trenuj. Ale fajne ruiny. Kurde. Wow. No. O, i trasa nawet przebiega. Super. Woda! Woda! Dzień doberek. A jeden kubeczek. Dzięki. Tu gdzieś zostawię od razu. A ta panorama miasta stąd jeszcze ładniejsza. Grubo. Tu schodzę, a tam masakrencja. Boczkiem, boczkiem. Nie no, powiem szczerze, to są takie tarnowskie myślenice. Opa. Eee, tam. Czyli w dół i w górę. Oto rozbiegiem i łatwiej. O! I trochę szybciej. O,
A wyrobili, no popatrz, co zrobić.
o nieźle. O. O. Oj, mocna ta kołkownica. Kołkoszników. Eee. A czy kołeczki nie tyle cienkie, co te dziury mocno wyrobione? O. O. Dwa razy? O. Mocne. O.
Obstawiam, że z trzysta to jest totalne minimum, jeżeli chodzi o metry przewyższeń. Ale może być więcej. Nie no, może być dużo więcej. Z pięćset okaże się potem. Ósmy. dwanaście minut go robiłem, a już mamy godzina dziesięć.
Jedną próbę, nie?
Tak.
I belki tylko dotykasz.
Mogę od razu tam zacząć. Na trzecie.
Gdzie chcesz, tylko uważaj, żebyś nie dotknął, jakby zacząć, żeby nie dotknął podłoża. Belki i ciśnie. Elegancko. Proszę, i tutaj za tym, za strzałką.
Było.
Było, było.
No, te kule z tyłu. Ciekawa przeszkoda. Bałem się, że się zrypie, bo na dole beton, żadnych materacy, ale wyszło.
Dawaj, dawaj. Już prawie, że końcóweczka.
Prawie.
Dotykamy.
Jeszcze tylko górka, dołek, górka, dołek.
Nie, nie, nie ma już żadnej.
A tam do końca nie biegniemy?
Gdzie? Tam jeszcze są na parku, ale tam, tam nawet nie górki są, to takie wzniesienie.
No to już takie, no.
No, także luz, już macie.
Uff. Dobra, dziękuję.
Tu i potem w lewo.
Okay. Kurde, nie wiem kiedy nagrywam, kiedy nie. Przed chwilą równoważnie siadła. Znowu za pierwszym. Końcówa.
Zawodnicy, podlaskie kotwory wybiegają znowu w góry, tak można powiedzieć.
Sprzed sznurka.
Troszeczkę pod górkę, takie ta jubileuszowa edycja, dziesięć lat.
Jedna próba?
Jedna próba.
Okej.
Bardzo się cieszę, że
Kurde.
I jedna
Mogłem od razu tu, a nie. Jak zwykle kusi.
E, tak.
Iść dalej.
Nie podoba mi się to, że to leć.
Mi też nie. Dzięki. No nic. Jedna próba.
i z przeszkodami, jak też z całą trasą, która nie jest najłatwiejsza. Bardzo dużo podbiegów, naturalnych przeszkód.
O nie, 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 nie. Już tyle, czy... Dobra. Nie. Mam. Od, oderwałem nogi, dobra. A mogę tak poza spróbować sobie jeszcze?
Możesz sobie spróbować.
Spoko. Czasami nie warto szybko.
Tak jest, dawaj Adam, tutaj z koszykiem i na metę, na metę, uwaga, bo biegnie pod las, tylko on się nie zatrzymuje, tak jest. Witamy, witamy cię na mecie, wielkie brawa Adam.
Ajajajajaj.
No nie, to, to jest najlepiej tak.
Spacer farmera. Tak to była elita druga. Dzięki. Dzięki. Uh. No i co, mamy zrobione. Później zrobię małe podsumowanie, ale kształt, zamysł bardzo fajny.